A już po przerwie sobie zrobimy następne ćwiczonko. Po nitce do kłębka z jednej informacji goni drugą informację. Ja mam koncentrację swoją na dany cel, który chcę osiągnąć. Znajduję te informacje, wpadają mi w ręce takie, a nie inne książki.
W tym spotkaniu w naszym seminarium Wybór drogi zawodowej, czyli obalamy stereotypy, biorą udział uczennice gimnazjów z, z województwa zachodniopomorskiego. Najczęściej to są uczennice drugiej i trzeciej klasy. Nasz projekt zakładał trzy grupy po dziesięć dwanaście osób w jednej grupie, natomiast bardzo się cieszymy, że frekwencja jest wyższa i że możemy gościć tutaj większą ilość uczennic.
Ma głowę, serce i też seksualność, ale rozumianą seksualność w sensie, co po mnie zostaje, tak? Takiego, no, że najczęściej tutaj się wpisuje jakąś może rodzinę, może miłość, coś, gdzie, coś, co jednak zostaje po nas, czyli nie jest tylko nasze, ale też co oddajemy następnym pokoleniom.
Nie namawiamy, aby dziewczynki wybierały kierunki techniczne, a tym bardziej informatyczne, mimo że gościmy w Szczecińskim Parku Naukowo-Technologicznym, ale staramy się sprawić, aby te młode osoby w wieku szesnastu lat spojrzały w głąb siebie i zastanowiły się, czy, czy mają jakiś cel w życiu, czy mają jakiś sposób, a może to być też na przykład informatyka.
Jestem na spotkaniu pomagającym określić y, swoje cechy. Technopark nie jest miejscem, w którym chciałabym się ukierunkować i kształcić i pracować, ponieważ wybrałam Z U T i o kierunku biotechnologicznym, czyli takim innym zupełnie niż Technopark. Mimo to zajęcia te są bardzo potrzebne i pomocne i cieszę się, że tu przyszłam.
Dowiedziałam się dzisiaj pewnych rzeczy na temat wartości, na, na temat kształtowania ścieżki zawodowej zarówno przez młodzież, jak i przez osoby dorosłe. Po kilkunastu minutach tego spotkania myślę, że one już wyniosły dużo informacji, na przykład jakimi wartościami się kierować, jakie wartości im w życiu sprzyjają, na co stawiać w życiu, co jest dla nich ważne.
Często brałam udział w różnych warsztatach y, o tematyce biologiczno-chemicznej i po prostu po tych, nie wiem, pięciu czy sześciu warsztatach no, zaciekawiło mnie to i stwierdziłam, że to jest coś, w czym chcę, czym chcę się zajmować. Jest to bardzo ciekawe, interesujące i ma przyszłość przede wszystkim, no bo biotechnologia zawsze będzie y, obok, czy będzie towarzyszyć człowiekowi i myślę, że to dobry wybór.
I proszę, żebyście te wartości, które Wam zostały, Chwilkę się zastanowiły i świadomie wpisały, która jest dla mnie w sercu najważniejsza, którą bardziej rozumem ogarniam, jest dla mnie taka bardzo rozsądna, logiczna, racjonalna do uzasadnienia, która jest moją prawą dłonią, że jak mnie odetną, to się będę czuła jak bez ręki. Lewą dłonią, która też jest bardzo potrzebna.
Założyliśmy cykl warsztatów seminarium dla uczennic gimnazjum z województwa zachodniopomorskiego. Odbywają się trzy, trzy tego typu warsztaty, natomiast planujemy ponowny cykl za pół roku, za rok i także na terenie powiatu koszalińskiego.
Każdy ma inne upodobania, inne hobby i to zawsze tak było, jest i będzie, ponieważ nikt nie może decydować za nas, co właściwie chcemy, mamy robić w życiu. Dlatego właśnie kobieta, która ma ochotę być bardziej taka twarda i chce po prostu zająć się czymś męskim, nie powinna się tego wstydzić, ponieważ kobieta programistka może sprawdzić się w tym lepiej niż mężczyzna, który ma zainteresowania czy potencjał, żeby być na przykład pisarzem.
Po nitce do kłębka z jednej informacji albo nie drugą informację. Ja mam koncentrację swoją na dany cel, który chcę osiągnąć.
Obalamy stereotypy, że kobiety powinny i warto, żeby sięgały po zawody, które no, w cudzysłowie przypisane są dla męskiej części tego świata. Myślę, że po to jest to spotkanie, żeby uświadomić sobie, jaką wagę, jaką siłę też mają stereotypy i że tak naprawdę no, mogą niczemu dobremu nie służyć, że warto wyjść poza te stereotypy, poza nie, no i spojrzeć na świat tak, jak chcemy, tak jak czujemy. I tutaj jest taki czas na to, żeby się nad tym zastanowić, zatrzymać na chwilę i, i się temu przyjrzeć. Sobie tak naprawdę, poprzyglądać się sobie.
Zdecydowanie takie zadania, w których trzeba skreślić różne cechy, pomagają nam, ponieważ często jest tak, że nie jesteśmy świadomi siebie. Najtrudniej jest poznać samego siebie, łatwiej jest spojrzeć obiektywnie na osobę z boku niż na siebie. Tak naprawdę każdy ma inne wrażenie o tym, co by chciał, co potrafi, ponieważ jest lepiony przez innych, a nie potrafi, nie potrafi zbudować sam siebie, ponieważ każdy zawsze potrzebuje ukierunkowania.
Każdy mężczyzna, który czuje się dobrze w humanistyce, powinien zajmować się tym i robić to, co lubi i to, co kocha, a nie to, co kiedyś ktoś uznał za słuszne. Dlatego jeżeli mężczyzna czuje się dobrze w humanistyce, lubi pisać wiersze czy piosenki, czy lubi dużo czytać i się tym interesuje, jak najbardziej powinien się w tym kształcić i zająć się takim zawodem. A jeżeli kobieta lubi prace męczące, w sensie, że fizyczne, które no, są niby przeznaczone dla mężczyzn, jeżeli czuje się w tym dobrze i robi to dobrze i cieszy ją, przede wszystkim cieszy ją to, co robi, jak najbardziej powinna się w tym kształcić i pracować, bo to jest najważniejsze, żeby być zadowolonym z tego, co się robi.